Następny proszę.
Dzień dobry.
Dzień dobry, proszę siadać. Co pani dolega?
Boli mnie głowa, gardło, mam temperaturę, kaszel, katar. Jest mi bardzo zimno.
Proszę otworzyć usta i powiedzieć A.
A
Proszę się rozebrać. Oddychać i nie oddychać. Może się pani ubrać.
co mi jest?
Ma pani grypę. Tu jest recepta na lekarstwa. Przepisałam pani aspirynę, witaminy, syrop oraz wapno.
Ile razy dziennie mam brać te lekarstwa?
E, aspirynę i witaminy dwa razy dziennie, syrop i wapno raz dziennie. A teraz proszę iść do domu i położyć się do łóżka. Proszę, tu jest zwolnienie. To wszystko.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.
Następny proszę!